Witam, moi drodzy. Z tej strony Lis Roko. To jest kanał o wszystkim i o niczym. Zaraz. Dzisiaj pragnę poruszyć temat, który bardzo, jak wiecie, niektórzy się interesowałem i dalej się interesuję, na który bym mógł polecić kanał. Ale do rzeczy. Dzisiaj zrobię coś, co nigdy nie robiłem, czyli ocenię postacie z anime, czy tam animacji, czy tam jak to wole, wolicie sobie nazywać. Wybrałem sobie to, co ja oglądałem przez ostatni czas. Długi czas, czasem sobie jeszcze oglądam na zabicie czasu. Uznałem, że czemu by nie, mogę to w sumie powiedzieć, co ja myślę, albo po prostu co też wymyślicie. Dałem taką sobie różną kategorię. I przede wszystkim na jakiej zasadzie będę oceniał. Otóż jak widać, znajdujemy się teraz na stronie Tier Maker, na której znalazłem takie coś jak postacie Yu-Gi-Oh!, a dokładnie nazwane Yu-Gi-Oh! Duel Monster Character Tier List Maker. Przede wszystkim na początku myślałem, że na przykład zrobię takie coś jak tier listę serii Yu-Gi-Oh!, filmów Yu-Gi-Oh!, ale zdałem sobie sprawę, że mam na ten moment za małą wiedzę na temat większości seriali, a licząc to, że było Yu-Gi-Oh! Oryginalne, było, był Yu-Gi-Oh! Generation X, był yy, pięć D S, yy, Arc V, jeszcze był Zexal, jeszcze był Seven, jeszcze chyba był jakiś tam, ale nie jestem pewny. I były jeszcze filmy, to uznałem, że no nie ma sensu yy, dawać ogólnie wszystkich postaci, tylko to, co kojarzę, a najbardziej kojarzę właśnie oryginalnego Yu-Gi-Oh! Tego najwięcej się rzeczywiście no, oglądałem, chociaż i tak tutaj, jak widziałem, są postacie właśnie z tych fil- filmówek, więc zobaczymy, yy, co w takim razie, jak to będę oceniał. Prawda jest taka, że i tak sam nie mam skompletowanej, że tak powiem, pamięci. Dodatkowo, zwłaszcza, że nie oglądałem sezon, sezonu zerowego. A sam się dowiedziałem dopiero, jak już gadałem tutaj z widownią kiedyś, że był taki sezon. No i mógłbym obejrzeć, nie? Powiem wam tak, mógłbym teoretycznie przeanalizować szczerze cały, cały sezon zero dla was. Zrobić wam taki skrót ala co ja myślę, co mnie przekonało, co mnie nie przekonało. Albo ogólnie też na przykład analizować paręnaście odcinków, obejrzeć tak rzeczywiście całkowicie sam ja. I wam na przykład zrobić analizę, co, co mnie podekscytowało, a co nie. Bo prawda jest taka, że sam jak oglądałem pojedyncze odcinki Yu-Gi-Oh!, musiałem powiedzieć sobie, że były czasem takie momenty, że się zastanawiałem, skąd to się wzięło, jak to się wzięło, dlaczego i tak dalej, i tak dalej. A czasem były też takie nonsensy, które no, nie miały prawa się dziać teoretycznie. Hmm. Ja to tak przepraszam, że tak ruszam ekranem, ale patrzę, jakby to wam ustawić, żeby Lecimy po kolei. Yugi with Exodia. Yugi, prawda jest taka, że był głównym bohaterem, można powiedzieć, tej animacji. Tu są jego różne wersje, więc ciężko powiedzieć, jakie mam je dzielić. Dla mnie Yugi, uważam, niezależnie co, był interesującą postacią. Prawda jest taka, że na początku sam sobie nie zdawał sprawy, co, co ten item tak naprawdę dawał. Że tak naprawdę to nie był jego jakiś tam, nie wiem, jakby to powiedzieć, doradca, czy tam po prostu jego wersja silniejsza, tylko sam nie, nie zdawał sobie sprawy, że ten item po prostu miał w sobie duszę kogoś tam sprzed dziesięciu tysięcy lat, nie? Dlatego załóżmy, że dam, że ten na początku, jeśli zobaczyć w pierwszym odcinku jego walkę z Seto Kaibą, oczywiście, to jak najbardziej uważam, że ma swój poziom ta postać. Duelist Kingdom jako wygrany, no pokazał swoje z, jak mu tam było, z, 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 z yy, mm. Z racji, że jak widać na załączonym obrazku, było to bardzo trudne dla mnie wybieranie czegokolwiek, zwłaszcza że moja pamięć była tak beznadziejna, jeśli chodzi o dane serie, że w pewnym momencie uznałem, że nie ma sensu wam po prostu ciągnąć tego, wysyłać wam pełnego, pełnej tier listy, że tak powiem, postaci, zwłaszcza że ona nie była prawidłowo przeze mnie wybrana, bo dopiero po jakimś czasie też ogarniałem, że to było inne znaczenie i tak dalej, i tak dalej. Więc zamiast tego wyślę wam zaraz quizy, które dograłem dodatkowo. Na szczęście myślę, że to wam bardziej przypadnie do gustu. Test wiedzy o Yu-Gi-Oh! Oczywiście to jest, są pytania, ja spróbuję na nie odpowiedzieć. Szukałem, szczerze powiedziawszy, quizów z ciekawości, bo tamta tier list nie wypaliła. No i muszę przyznać szczerze, no znalazłem, nie umiałem znaleźć jakichś takich rzeczy jeśli w języku polskim albo nawet po angielsku jakichś dobrych quizów. Znalazłem tylko ten, co ma siedem lat temu quiz po polsku, na same quizy, tylko jeden mi się wyświetlił. I jeszcze mam drugi quiz, który też jest w języku polskim i ma szesnaście lat temu, czyli ciężko powiedzieć, czy jest on zaktualizowany, zwłaszcza że ciężko powiedzieć, czy to jest wiarygodne, że tutaj pisze przedmiot, jakieś inne takie. No cóż, więc zobaczymy, czym rządził Darts w, przesz- w przeszłości. Druga sprawa, też nie wiem jakim tym kolei się, bo tutaj na przykład widzę, że już jest Duel z Generation X, a nie jest to napisane, że to jest Generation X, więc niestety yy, przepraszam, ale no zobaczymy. No ja dam może, że nie wiem, strzelam, że może nie wiem, tak wygląda może Atlantyda? Okej, no to trafiony, fajnie. Ile pojedynków był między sobą Jun Majima i Yuki Yudai? Judasz. <laughs> Ciężko mi powiedzieć, bo tak jak mówię, Generation X aż tak często nie ten. Wiem, że na pewno więcej niż cztery, to wiem, i mniej niż dziewięć. Dlaczego już obstawiam, że mniej niż dziewięć? Bo uważam, że na pewno aż tyle razy nie było. Był na pewno raz na początku, był dwa, trzy, cztery było. Teoretycznie może być, że pięć. Dałbym sześć może, nie wiem. siedem. No, no tak jak mówiłem, nie oglądałem, tutaj jest dużo rzeczy. Tutaj na przykład jest pięć D S, który też na przykład, no nie będę kłamał, pięć D S moją serią był nielubianą, nie będę kłamał. Mi się nie podobała po prostu, chociaż oglądałem to fragmentami, to mnie nie przekonywało. Yy, podczas W R G P w pierwszej rundzie drużyna pięć D S pojedynkowała się z... Yy, kto to był? Drużyna Nowego Świata chyba nie, Słońca nie, Ragnarok nie wiem, czy on nie by, oni byli na końcu? Drużyna, drużyna Ragnaroku mi się wydaje, że była chyba na końcu. Katastrofy, jednorożca, albo może jednorożca to też było, kurde, ja też nie pamiętam. Wydaje mi się, że na początku chyba mogłaby być katastrofa, ale nie jestem pewny. Jednorożec jednak, a jednak... Jednak jednorożec, jednak pierwsza myśl był jednorożec, a dałem i tak mimo wszystko katastrofę, no trudno, trzeba słuchać i pierwszej myśli, trzeba pamiętać o tym. Do jakiej karty Tarota Saiyou Takuma porównał do Feniksa? O Jezus, no nie, ja naprawdę nie wiem, czy tutaj w ogóle jest jakiś quiz o Yugim, o serii oryginalnej Yugim, czy to nie jest o Generation X, no ale dobra, najwyżej będę strzelał. Edo Feniksa, do czego porównał ja? Mhm. Hmm, no nie będę ukrywał, że szczerze nie mam pojęcia na to pytanie nic. Feniksa, no to załóżmy, że jeśli Feniksa, no to to może, no, no Hierofant, no to <laughs> nawet zakładać. Okej, to jest karta. Okej, pokazane. Jaki numer karta Number Sky Pegasus posiadała w imieniu? Numer? No powiem tak. Yy, chyba i tak bym nie trafił. Chociaż ostatnio robiliśmy opening card. No to tu ciężko powiedzieć. No to wiem, że przynajmniej tamten quiz sprzed szesnastu lat będzie bardziej rzeczywiście rzeczywisty na tym, co bym chciał oprzeć. Nie mam pojęcia, bo aż tak nie jestem, że tak powiem. Okej. Tutaj mamy nawet napisane wyjaśnienia. A tam było wyjaśnienie? Nie, tam nie było wyjaśnienia. A może było? Nie, nie było. Tutaj było wyjaśnienie, że trzydzieści trzy to jest Chronal Machu Mech, trzydzieści dziewięć Utopia Number, a czterdzieści trzy to był Manipulator of Souls Number, okej. I czterdzieści sześć Dragloon, okej, znawca. Kto z nich nie posiadał w talii karty Zmienne Serce?
Ha, okej, no tu już jest coś większego. Zmienne serce. Hmm. Kaiba na pewno miał. To na pewno miał Kaiba. Ale, znaczy ten Noah Kaiba mi chodzi, nie Seto. Czy Seto miał? Nie jestem pewny, kurna. Czy Bakura miał? Hmm, czy ja w ogóle widziałem tą kartę? To jest wielki znak zapytania, ale na pewno jestem, na pewno jestem pewny, że Noah coś takiego musiał mieć. Tak mi się wydaje najbardziej, że ten, a reszty nie pamiętam. Yugi? Zmienne serce, Change of Heart. Wydaje mi się, że to może być Yugi w sumie. Nie wiem czemu. Nie, jednak Seto, jednak Seto Kaiba. Okej. Jednak Seto Kaiba. No, no dobrze pamiętałem. Yugi... Nie, nie byłem pewny, po prostu nie jestem pewny. No Seto Kaiba, jednak, jednak Kaiba, Kaiba, ale niestety nie ten Kaiba, który no powinien być. No, podczas ostatniej tury pojedynku między Marikiem a Bakurą, Marik używał efektu Ra, oddał mu całe swoje ży- punkty życia poza jednym, przez co jego atak zwiększył się do... Tak, ja pamiętam tą scenę, to było akurat interesujące i on jeszcze ją wygrał, mając te jeden H P, że tak to powiem. To była interesująca walka, ale ile on miał? Kurna, to ja nie pamiętam. Szczerze. Eee. Hmm. Bo pamiętam, że on tam wskrzesił tego Ra. Wtedy, które miało to zerowe H P, zero ten ataku, miał jeden atak, nie? I później dał resztę swojego życia, poza tym właśnie jednym swoim, żeby... Albo miał zero. I on wtedy dał całe swoje ten. Mhm. Jak, jaka to była cyfra? Na pewno to nie będzie pięćset pięćdziesiąt dziewięć, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ani wszystko dziewięćdziesiąt dziewięć. Na pewno takie cyfry to to nie będą. Szybciej bym dawał cztery dziewięć albo pięć dziewięć. I teraz pytanie, dokładnie ile? Dałbym może tyle właśnie. O właśnie. O, niestety ten quiz jest warty siana, że tak powiem. Tu więcej było o serii G X niż o oryginalnym Yugim. Ale ten jak najbardziej będzie oryginalny. Dlatego lecimy już z tym quizem. Jak na imię miał Faraon? Eee, Faraon. W jakim znaczeniu Faraon? Faro oczywiście. On miał ten Atem. Tylko że problem jest taki, że tutaj jest nazwa Yugi Shizu Shadi Przedmiot. I prawda jest taka, że ja nie wiem, jakie jest polskie tłumaczenie. Atem.
Może Shadi? Prze- a- Przepraszam bardzo. Czemu przedmiot? W polskim tłumaczeniu miał to nazwę przedmiot? Serio? To jest coś, czego <laughs> akurat bym nie spodziewał się. Akurat, że on się nazywał w polskim języku przedmiot. A może to jest błąd po prostu, który po prostu... No ten, okej, no to nie wiedziałem. Kto jest najpotężniejszym potworem Joey'ego? Mm. To jest trudne pytanie, z kategorii trudne. Eee... Królowa owadów nie, na pewno. Ma Jinzo, nie pamiętam kim był Jinzo. Magik czasu, Gilford Błyskawica. Właśnie Gilford, bo Jinzo nie kojarzyłem, a Magika czasu wydaje mi się, że ktoś inny miał. Okej. Dobra, no to tutaj trzy smoki to akurat Kaiba. Oczywiście znane. Kto stanął naprzeciw siebie w odcinku sto dwudziestym dziewiątym? Uuu, żeby to zliczyć, co to będzie za sezon. O, no ja wiem, ja oglądałem serię, gdzie był sezon i nie był na przykład dany, że to jest odcinek siedemdziesiąty, który i tak dalej. Problem jest taki, że ten quiz ma szesnaście lat, nie? I to jest kurna duży problem. Jeśli odcinek sto dwudziesty dziewiąty, na pewno... Mm, Noe i Yugi? Kurwa, nie wiem. Marek i Joey? O. Yugi i Kaiba. Ale no oni, przepraszam, przepraszam, że tak powiedziałem, ale oni bardzo często, prawdę mówiąc, wszędzie walczyli, więc czemu akurat znów ten? Ciężko powiedzieć. Ile jest w sumie odcinków? Licząc, że ten quiz powstał szesnaście lat temu, czyli był rok dwa tysiące dziewiąty. Nie wiem też, ile oryginalne Yu-Gi-Oh! Trwało czasu. trzydzieści dziewięć miał pierwszy sezon, drugi też chyba gdzieś koło tego, może troszeczkę więcej. No to mamy ten, no i to już jest seta. Mm, tylko problem jest taki, że ja nie znam dat emisji ten i to troszkę jest taki niepewne. Dam taką datę. No i trafna. Okej, do kogo należał uskrzydlony szczurzy smok w sezonie drugim? Uszk-, uszy, ten, przepraszam. Uskrzydlony szczurzy smok. Kaiba, Bakura, Marek, Yugi. Eee, uskrzydlony szczurzy.
Yugi... Raczej by mi do takiej osoby by mi się nie pasował. Marek, czy tam Merrick, czy tam jak ten. Kaiba chyba też nie, myślę, że Bakura mógł. Marek jednak, okej. No ale dwóch, można powiedzieć, protagon-, ten antagonistów czy protagonistów to się mówi, o, nieważne, po prostu dwóch takich niczego sobie przeciwników Yugiego. Jaka jest ulubiona karta Mai? Yy, Harpia Dama chyba, jak dobrze pamiętam. Chociaż nie, ona miała tego. Yy, kurwa. Ona bardzo lubiła tę, kurde, tą Dark Magician Girl, nie? Jak to się nazywało, tylko że Smok domowy. To będzie, tylko że nie wiem, jakie to jest tłumaczenie. Harpia Dama czy Magik Czasu? Okej, Harpia Dama, ale to chyba i tak pewnie nie. To chyba, że ciężko powiedzieć. Którego, przynajmniej tak ja to wywnioskowałem z tego, że miała często takie sny na przykład, które się pojawiały w odcinkach. Okay. Którego Shadow Ridera Yugi spotkał jako pierwszego? Yy... Nie był to Marek, oczywiście. Kaiba to też nie był. Jack Hunter Arcana. Facet pamiętam, że to był, więc chyba Jack Hunter, okej. Kogo pokona Jack Hunter? No to i... Yy, to jest podchwytliwe pytanie, czy Yugi go pokonał? Ja właśnie nie pamiętam. Wiem, że walczyli ze sobą, ale czy go pokonał ostatecznie? No musiał pokonać z jednej strony, żeby zdobyć yy, ten, ten swój z powrotem yy, tom, yy, ten Millennium Puzzle chyba. Jak mi się wydaje. Ale nie wiem, co tu jest, kto to może być tutaj móc. Joey, okej, no to, no to nie pamiętam, widać dokładnie, ale prawda jest taka, że nie wiem, kto to byłby móc. Może to jest postać, która po prostu... Na czym polega gra Jack Huntera? Od mitycznego sm... Na czym polega gra Jack Hunter? Aha. Tutaj było kogo pokona Jack Hunter, a na czym polega gra Jack Hunter? A, to, to chyba był ten sezon... Nie, w sumie nie wiem, kurwa, już się troszkę przepraszam, że tak mówię, już się mylę, bo nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest taki quiz, który po prostu znalazłem, bo nie umiałem nic znaleźć na internecie. Biały... O, na czym polega gra? I tutaj pisze od mitycznego smoka, biały smok z niebieskimi oczami, trzy razy pięć części od maga ciemności. I nie wiem, jak to mam wytłumaczyć, czekaj, to troszkę teraz nie rozumiem. Co tu mam dać? To jest takie tłumaczenie trochę gorsze niż by się wydawało. <laughs> I nie do końca rozumiem. Może czym grał? Albo czym zaczął grać? Nie wiem. Albo o co grali? Kur... Nie wiem, nie wiem, co to ma być za pytanie. Na czym polega gra? I jest na przykład takie odpowiedzi, nie? Biały smok, trzy razy pięć.
Okej. Dlaczego Joey pojedynkował się z Valon? Yy... Jak... Czekaj, Valon, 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 Valon. To nie był ten moment, gdzie był ten, ten taki... Yy... Albo mógł ją uratować May, albo... Bo stać się silniejszym to raczej on by nie, raczej by nie walczył. Dla zabawy też, nie? Szybciej mogłoby być zemścić się albo uratować May, ale szybciej bym powiedział raczej, że zemścić się też w wersji Joey'ego by nie pasowało, więc mógłbym też dać stać się silniejszym, ale bardziej bym dał właśnie uratować May. To ile razy Yugi przegrał? Teoretycznie rzecz biorąc, zależy jak na to patrzeć, nie? Bo sam, sama postać Yugiego mogła przegrać już wielokrotnie. Natomiast jego Faro, można powiedzieć taki przewodnik dodatkowy, mu pomagał wygrywać. Więc prawdę mówiąc, Yugi mógł przegrać wiele razy, ale ostatecznie jakby nie przegrał, bo wygrali wspólnie, nie? Więc dam, że może... Bo też nie wiem, czy tutaj się zalicza ten sezon zero, nie? Ja tam nie wiem. Dam, że dwa razy. Trzy. Okej. Ile... Aha, teraz będą takie pytania, ile razy kto przegrał. Jory? No... On wiem, że parę razy mógł przegrać. Z Yugim też przegrał w turnieju właśnie w tym pierwszym sezonie. Znaczy, jakby powiedzieć mu oddał. No to mamy raz, dwa, że też wcześniej przegrał. Trzy. Mm-hmm. Trzy lub cztery. Jeśli licząc, że to będzie też ten sezon, co tam wcześniej wspomniałem, no to mogłoby być nawet pięć. Dam cztery w sumie. Sześć. No to dobra, no to jednak moja pamięć nie jest dobra, ale ile razy Kaiba przegrał? On dużo razy przegrał, nie oszukujmy się. Cztery. <laughs> Nie wiem, dobra. Taki quiz, powiem wam od czapy. Yy, Millennium Puzzle. Nie było dziesięć, nie było jeden, nie było trzy, siedem. To akurat proste pytanie. Jaki jest finał meczu turnieju? Finałowy mecz turnieju. Ale którego turnieju? Yugi kontra Leo, Yugi kontra Kaiba, Yugi kontra Joey, kontra Siegfried. Którego turnieju? Bo to też nie jest doprecyzowane ogólnie, nie? To teoretycznie, nie? W którym turnieju konkretnie? Kaiba? Finałowy mecz turnieju? Nie.
Kontra Leo. Nie mam pojęcia, szczerze. Leo, no Leo, no nie, bo nie jest doprecyzowane dokładnie jaki finał turnieju. Kto jest twórcą pojedynku potworów i ko- w kości i to był Pegasus? Książę Delvin? Devlin, przepraszam. A nie, przepraszam, Pegasus stworzył całą grę, a pojedynki same... Nie, czekaj. Książę Del- Devlin? A może? Nie wiem, to tu... Przepraszam, ja znam niestety angielskie wersje, a nie polskie, więc niestety... Ale mi... Na czym polega gra Walona? Karty smoka, bogowie e e, gipsy, legendarne smoki, karty pancerza. W sezonie czwartym... Herbata rodzi dziecko, <laughs> kurwa. <laughs> Przepraszam, ale to tłumaczenie jest tak tragiczne, że nie wiem, kto to tworzył, naprawdę. W sezonie trzecim właśnie wydaje mi się, że oni byli chyba w wirtualnym świecie, nie? Więc dobrze myślałem. Gra Walon, karty smoka, ale legendarne smoki, bogowie egipscy. Szczerze nie, nie ten. Jak nazywa się legendarny smok w sezonie czwartym? Czarny smok z czerwonymi oczami to był. Nie? Pazury He Hermokratesa? Mi się wydawało, że ten, dobra. czterdzieści pięć procent. Ciężko powiedzieć, jak ocenić ten quiz i jak się swoją wiedzę. Możecie sami ocenić. No, pisało, że w sześćdziesięciu procentach to jest quiz trudny. Druga sprawa, tłumaczenie było beznadziejne. A dokładnie to było tłumaczenie z języka polskiego na francuski, które nie wiem, czemu tak zostało przetłumaczone. Aha, bo ja miałem Google tłumacza włączonego, który automatycznie, czyli jakbym nie wiedział, że to tak jest, to bym prawdopodobnie bym rozumiał te odpowiedzi. Czyli tutaj było poprawnie, że atem. Przedmiot atem. No to rzeczywiście tłumaczenie. Tutaj było też tak napisane, kurna. A to nie wiedziałem. Tak samo tutaj, bo... O, ale nie, no tutaj Marek jest normalnie napisany, no to nie wiem. No, tutaj też jest tak... Hmm. Zresztą nie, no to by dużo myślę, by mi nie zmieniło. Może tutaj ewentualnie. Nie, dużo by mi to chyba nie zmieniło, nie. Więc ja dziękuję za oglądanie.
Tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Oczywiście jak ktoś zna jakiś dobry quiz o właśnie Yu-Gi-Oh!, czy ewentualnie jakieś inne analizy, albo by sam chciał stworzyć po prostu quiz o Yu-Gi-Oh! Taki naprawdę dobry, polski, bo naprawdę mało jest twórców, który jakkolwiek się tym interesuje z Polski, to proszę napiszcie mi w komentarzu pod filmem, ja z chęcią zagram. I do zobaczenia, cześć.